Yo, siemanko, z tej strony Maćko i witam was bardzo serdecznie w moim, nie wiem którym filmie. Ale przepraszam was, że nie było tyle odcinka z tego, że mam problem z komputerem, znaczy z laptopem. Usunęła mi się gra i teraz próbuję uruchomić mój stary monitor, ale kupiłem nie to co trzeba i teraz muszę czekać na... I teraz musiałem zamówić inny zasilacz do komputera, żeby go odpalić. I odcinka no już długo nie było, ale będę się starał, żeby częściej je nagrywać. I widziałem już, że spadają subskrypcje z tego, że długo mnie nie było. Ale jeśli te przeprosiny przyjmiecie, to pojawi się piosenka z moim zespołem założonym w szkole. Już mamy piosenki napisane i będziemy je teraz rzucać tutaj na YouTube, tylko muszę dużo nakupywać do nagrywania. Naprawdę was mocno przepraszam, że tyle nie było odcinka, że tyle czekaliście i pisaliście mi na prywatnym, nie wiem, czy pisaliście, czy nie pisaliście, że czemu nie ma tak długo odcinka i dlaczego nic na razie nie wstawiam na YouTube, bo wiecie, teraz jestem na okresie chorobowym, przyjmuję dużo, dużo i mocne leki i nie mogę się przemęczać i muszę dużo odpoczywać. Jak widzieliście po mnie, wyglądam jak zombie, jestem cały czerwony. No i wiecie, takie teraz muszę przez to przejść. Z tego, że muszę jakoś radzić sobie z tym koronawirusem, ale ja go nie mam. Ja nie mam koronawirusa, tylko jestem na takim, no wiecie, chorobowym. Mam niewydolność oddechową i wiecie, ciężko mi oddychać w nocy. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć? No przepraszam was, że nie było tyle odcinka i wiecie. Ale jeśli wam przyjmiecie te przeprosiny, to komentujcie, bo już włączone są komentarze. Komentujcie, subskrybujcie i zostawiajcie łapeczki w górę, bo już wam naprawdę do 100 już łapeczki zebraliście wszyscy. Już jest 100, nie wiem ile mam zapisane. Ale subskrypcja mam 13, to do 20 max. Do 20 Do 20 subskrypcji. Wam już dużo nie brakuje. 20 subskrypcji się pojawi filmik ze mną. I możliwe, że będę coś jeszcze mówił na temat, no, YouTube, co i kiedy będzie się działo, bo jeszcze nie jestem z tym rozplanowany. A więc dziękuję, że wysłuchaliście, zostawiajcie łapeczki w górę. I jeśli przyjmiecie te przeprosiny, to bardzo wam dziękuję. A więc na razie i cześć.